Wychodzi na świat balladyna z ariostycznym uśmiechem na twarzy, obdarzona wewnętrzną siłą urągania się z tłumu ludzkiego, z porządku i ładu, jakim się wszystko dzieje na świecie, z nieprzewidzianych owoców, które wydają drzewa ręką ludzi szczepione. Niech naprawiacz wszelkiego bezprawia Kirkor pada ofiarą swoich czystych zamiarów. Niech grabiec miłuje kuchnią Kirkora. Niechaj powietrzna Goplana kocha się w rumianym chłopie, a sentymentalny Filon szuka umyślnie męczarni miłosnych i umarłej kochanki. Niech tysiące anachronizmów przerazi śpiących w grobie historyków i kronikarzy.
Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym za marą wielkości, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody zamiast straconej z żebra swego kości. Postąp inaczej, ty szlachetny, młody. Niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła. Gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. A nie się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą i niechaj ci błogo i lepiej będzie, niż byś miał z królewną.
O złote słońce, drzewa ukochane, o ty strumieniu, który po kamykach z płaczącym szumem toczysz fale szklane, rozmiłowane w jęczących słowikach róże wiosenne. Z wami Filon skona. Bo Filon marzył los Endymiona, marzył, że kiedyś po blasku miesiąca biała bogini różami wieńczona z niebios błękitnych przypłynie i drżąca czoło pochyli, a koralowymi ustami usta moje rozpłomieni. Ach, tak marzyłem. Ale na tej ziemi nie ma Dianny. Samotny uwiędnę, jako fiołek albo kwiat jesieni.
Zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać, to w puste żołędzie wkładać jaj motylic, to pomagać mrówkom bującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpij u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem.
Bo ty też jesteś leniwy chochliku, ach patrz! Na słońca promyku wytryska z wody goplana, jak powiewny liść ajeru lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru, kołysze się, waha, płynie. I patrz, i patrz, lekka i gibka skoczyła z wody jak rybka, na niezabudek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przezroczu brylantowe iskry skrzeszą. Ach, czarowna!
Niech słońce zagaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wiernym, błagam cię, zaklinam na twoje własne szczęście. Ach, zaklinam, bo zginiesz, luby. Nie, razem zginiemy, ale ty zginiesz także, gdy ja zginę. Więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam. Ja każę.
Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy, aż tu nagle z boru jaki królewic. Niech i kuchta dworu albo koniuszy. Zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z twych córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża, ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą, mój królewicu, żeń się z Balladyną.
Jaki wybór trudny! Starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki. Ta jako złote na zorze aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaślubić, lecz którą kochać, którą tylko lubić.
O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzysz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż chcieć więcej?
Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek? Kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać.